Najnowsza aktualizacja oprogramowania systemowego jest już dostępna, a więc przygotuj się na bardziej przejrzysty interfejs i więcej opcji personalizacji oraz udostępniania wrażeń. Przyjrzyjmy się z bliska całości. Główny interfejs PS4 został odświeżony, ma nowy wygląd i usprawnione powiadomienia. Dział Co nowego ma ulepszony rozkład. Możesz teraz szybciej wchodzić w interakcję z wpisami. Spersonalizuj interfejs za pomocą zupełnie nowych obrazów tła systemu. Porządkuj zawartość za pomocą folderów w dziale uruchamiania zawartości w bibliotece. Możesz łatwo edytować foldery, sortować i usuwać zawartość. Funkcja szczegółów na żywo to jeszcze więcej zawartości związanej z Twoimi grami. Natychmiast przejdź do wybranych gier dzięki nowym opcjom sortowania w Twojej bibliotece. Zakładka zakupionej zawartości w Twojej bibliotece wyświetlać będzie teraz całość posiadanej zawartości, w tym bety i dema. Zakładka Wszystko wyświetli obecnie zainstalowaną zawartość, a nowa funkcja wyszukiwania da Ci szybszy dostęp do poszukiwanych elementów. Naciśnij i przytrzymaj przycisk PlayStation, aby pojawiło się zupełnie nowe, szybkie menu. Spersonalizuj PS4, wybierając elementy do menu, z którego masz dostęp do najczęściej używanych funkcji, bez opuszczania rozgrywki. Udostępnianie jeszcze nigdy nie było takie łatwe dzięki ulepszonemu menu udostępniania. W trakcie rozgrywki po prostu naciśnij przycisk Share na kontrolerze, aby rozpocząć transmisję na żywo albo udostępnić film wideo w mediach społecznościowych. Teraz filmy na Twitterze mogą mieć nawet 140 sekund. Udostępniaj zrzuty ekranowe bezpośrednio na tablicy społeczności i odpowiadaj na istniejące wpisy, aby upewnić się, że zawsze bierzesz udział w rozmowie. Nowe funkcje pomogą Ci znaleźć nowych znajomych i porównać ich profile. Nie zapomnij się wyróżnić za pomocą nowych opcji personalizacji profilu. A to tylko kilka z zupełnie nowych funkcji zawartych w nowym oprogramowaniu systemowym 4.0.